Okej, dzisiaj będzie taki jakby Q&A z Nasari.
Siemaneczko.
No.
Ogólnie na YouTubie się nazywam Alfie LPS.
Tak, jeśli kogoś to interesuje. A więc dzisiaj będzie Q&A.
Tak.
Dobrze to powiedziałam?
Tak, dobrze powiedziałaś Q&A.
Dobra. Dobra, no to zaczynajmy.
Ile się znamy? Znamy się z 3, 4, 5 lat.
Chyba 5 się znamy lat. Dobra, drugie pytanko. Ile macie pop LPS? Ja mam chyba 8.
Ja muszę pomyśleć.
Chyba ja mam 8.
Ja 7.
No, a ja 8.
Niedługo będę też zamawiać.
No, aż może 100 <laughs> popów. Boże, ile ty tak to będziesz mieć. Dobra, ale nieważne. Nie będziemy zdradzać innych rzeczy.
Tak?
A więc kolejne pytanko. Jakie najbardziej LPS pop nam się najbardziej podoba?
He, o, ten, to jest moja maskotka.
Ten, to jest moja maskotka. Uwielbiam tego doga.
No też, ale tak drugim LPS-em, którego bardzo, bardzo lubię, lowciam, to jest ten short hair.
A mój im zaraz pokażę. Dobra, a więc już pokazuję. To jest mój drugi ulubiony pop. Tylko teraz jest trochę w złym stanie, bo go nie myłam. Tu jest trochę brudny.
Od plasteliny.
Trochę. Tak, pod plasteliny jest oryginalne jak coś. Jak kogoś to w ogóle obchodzi.
I wszystkie, które na razie pokazujemy, są oryginalne.
Tak, czyli twój ulubiony short hair to też jest oryginał. A więc przechodźmy do kolejnych pytanek.
Nasze ulubione 5 ulubionych LPS nie pop. O!
Tak się składa, że akurat wzięłam tyle, więc w sumie... <laughs> Dobra, a więc już pokazujemy.
Pokazujemy.
Dobra, to już pokazujemy.
Najpierw ona.
Z moich to jest taki pers. Ma magnes czerwony i ma przezroczystą rurkę. Drugi to taka fretka. Ma przezroczystą rurkę i dziurkę. Kolejny to taki, on ma białą rurkę i ma dziurkę. Kolejny to taki, ma dziurkę i białą rurkę. I ostatni mój ulubiony to jest taka pandziocha, to było moje marzonko i ona nie ma rurki, tylko coś dziwnego i ma magnesik.
To jest tak jakby rurka.
Taki jakby, ale nie do końca.
Dobra, teraz ja.
Teraz twoje. Dobra, teraz jej.
Taka szynszyla. Taka sarenka. Ma funkcję zdejmowania główki, ale nie chcę mi się pokazywać. Ma przezroczystą rurkę i dziurkę.
Tamta szynszyla też ma dziurkę i przezroczystą rurkę.
Taki persik ma dziurkę i przezroczystą rurkę.
Taki pies pasterski ma przezroczystą rurkę i niebieski magnesik.
Tak jakby srebrny, nie wiadomo czy niebieski, czy srebrny, według mnie niebieski.
I ostatni to taki long cake, którego dostałam od ogólnie...
Ode mnie, ode mnie, ode mnie.
No.
<laughs> Ode mnie dostałaś. A w skali od 1, na ile ci się podoba ten custom?
Mi?
No, no tobie.
100 na 100.
A, dobra. Dobra, to przechodźmy do kolejnego pytanka, bo już się trochę zeszło.
No.
3 minuty zmarnowane. Kolejne pytanko. Czy będziecie za niedługo robić kolejny jakiś serial nowy?
Tak, od jutra może zaczniemy.
Od jutra lub...
Nagrywanko.
No,
Mamy już scenariusz.
ogólnie tak. I możemy nagrać jutro już coś. I no... Ale nie powiem wam, jaki będzie się nazywał, bo nie chcemy dużo zdradzać.
I że nie chcemy, żeby ktoś skopiował.
No właśnie, więc no nie będziemy teraz mówić, ale tak będzie. Może jutro będzie właśnie pierwszy odcinek, jak już mówiłam i ona mówiła, a więc przechodźmy do kolejnego pytanka.
No. A, i przepraszam za dziwne dźwięki w tle.
W tle, ale po prostu szynszyl ciągle skacze po tym i ci niektórzy drą. No, przepraszamy.
No, ale tego nie słychać, jak to się drze.
No, ale szynszyl po prostu skacze po klatce i dlatego są może dziwne dźwięki. Jakiego popa sobie zazdrościmy? Ja zazdroszczę o tej typiarce tego jamnioka, bo to jest moje marzenie ogólnie jamnikowe.
A jeszcze jeden.
A jeszcze jeden to... Mam tego shorthaira, ale w złym stanie. I to jest o taty piarka, o taty piarka, taty piarka, przepraszam, że teraz tak ciemno. O taty piarka. Też ją mam, ale w złym stanie. A...
Ja tobie zazdroszczę tego doga, kurde, to moje marzenie.
Super! Zazdrościmy swoich marzeń, czemu się nie wymienimy XD.
I ten spanielek.
Aha, czyli moje dwa ulubione popy, super. Naprawdę super.
Wiem.
Dobra, przechodźmy do kolejnego pytanka.
No, a ty moje dwa ulubione wybrać.
<laughs> Dobra, nieważne.
O kurka!
No nie, no zgasło nam światło, dobra. O, dobra, dobra, dobra.
Przepraszamy za światło, że zgasło nam.
No właśnie, ale coś się stało przez przypadek, może ja łokciem klikłam. Dobra, przechodźmy do kolejnego pytanka.
Prąd się pewnie wyłączył.
Albo.
Bum!
Jakie jest nasze marzenie LPS-owe z popów? Moje to taka jamniczka z kropkami, ale też ona ma łezki. Ona jest ogólnie cała kremowa i ona 1, 2, 1, 1 z kropkami.
I ona ma hashtag
I Dobra, dobra.
1211
I ona ogólnie jest, jeśli ktoś zna Nivenel, to ze Stay Evil, to jest główna bohaterka. Ja kocham tą jamniczkę i bardzo bym chciała ją mieć.
I jeszcze jest ta twoje największe marzenie, czyli z kropkami.
Dobra, mów. No, czyli ze Stay Evil właśnie ta jamniczka Avery, ona się tak nazywa ogólnie.
Bo ogólnie chciałabym wam powiedzieć, nie wiem, czy znacie taką jamniczkę. Ona jest cała brązowa, jest ciemna, ma kryształy w oczach, nie pamiętam jej hashtagu. Niestety.
Tak, i ona ma na czole takie wzory.
Zaraz wam pokażę.
Takie są te wzory na jej czole i na uszach.
Taki jeden.
I jeszcze na uszach ma wzorki takie.
No takie ślimaki tak jakby.
Tak jakby. I jeśli ktoś zna właśnie Nivenel LPS, to ona się tak nazywa i ona jest w serialu Roza XD.
To jest Roza.
Roza w rozie.
Roza i Roza.
Roza w rozie. Dobra, nieważne. Przechodźmy do kolejnego pytanka.
Ne!
<laughs>
Jestem taką dziunią, żeby sobie w trakcie pomalowałam paznokcia.
Tak, jaki jest wasz ulubiony, nasz, czyli ulubiony kolor paznokci? Czarny, taki brokatowy. Ja mam takie. Mam ogólnie, jeśli kogoś tutaj...
A czarny.
Ja taki czarny, błyszczący, taki brokatowy, jak teraz mam właśnie. Dobra, przechodź...
Nie wiem, skąd wytrzasłaś ten lakier, ja nigdzie takiego nie widzę.
A, mam swoje sposoby. Okej, zaczynajmy kolejne pytanko.
Tup, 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 tup.
Jolo. Gdzie ty uciekasz mi, ty kurduplu?
Co? Jaki kurduplu?
No no bo jamniki są małe.
Ty! Kurde, nie!
Ej, czy to się nadal nagrywa?
A, coś nagrywa.
Dobra, nieważne.
<laughs> Przepraszamy.
Przepraszamy, po prostu wariujemy już, bo... No bo jest późno.
Kurde, ta głupia kwarantanna.
No i ogólnie, że jest taka pora. Dobra, zaczynajmy kolejne pytanko. Jaki jest nasz ulubiony kolor pomadki? Jezu święte, ja nawet nie używam pomadek za bardzo.
Mój taki różowy.
A mój czarny bym powiedziała, ale dobra, mój to jest taki czerwień. Zaraz wam go pokażę.
Ej, to jest czerwony?
To jest różowy.
To jest Dobra, wzięłam patyczek.
Dobra. Dobra, nieważne.
Nie chce mi się patyczkiem jednak gadać.
<laughs> Dobra, dobra, no. Dobra. A więc zdrówko. Zdrówko. No.
Zdrówko!
Zdrówko. <laughs> Dobra. Dobra, nie zachęcajmy ich do picia teraz.
Przynieście sobie jakąś kawkę, herbatkę, ciasteczka.
No właśnie. I... <laughs> Dobra, przechodzimy do pytań, bo ten filmik jest o...
Ty. Masz hashtag na ręku?
Nie, nie mam hashtagu na... No dobra, mam. <laughs> Bo nie umiem zapamiętać do końca.
Nie umiem hashtagu zapamiętać. Ja nie umiem, dlatego że po prostu Wi-Fi mi nie działa.
Dobra, nieważne, wracajmy do filmu, a nie paplamy o... Już nawet sama nie wiem o czym.
O herbatce i kawce.
Dobra. <laughs> Dobra, już przechodzimy do...
Nie no, ten filmik jest mieszany rękami i patyczkami. A fajne akcesoria dobrałyśmy.
Dobra, dobra.
A dobra.
Przechodźmy do pytanek, a nie paplamy.
No dobra. Piórko.
Możecie ocenić w ogóle, jak my to zrobiłyśmy.
Piórko.
Nie tańcz pupą na ekranie. Dobra, przechodźmy do pytań.
No cio!
Widać, że wariujesz już. Mogłyśmy to nagrać w dzień.
No nim!
Dobra, przechodźmy już do pytanek! We are
O Boże, skąd ten brokat? Ty! Nie umiesz prosto kamery postawić?
No nie, nie umiem.
Więcej piórek, więcej piórek, więcej piórek! Zostaw te pióra w spokoju!
<laughs> No dobra.
Dobra, przechodźmy do pytanek.
No właśnie, bo ja już zapomniałam w ogóle, że nagrywamy Q&A.
Jak?
Imienia nasze powiemy pod pseudonimem Aga. <laughs> Jest.
Cola, Coca-Cola, Coca-Cola.
A tak naprawdę to Agata.
A ja Nikola.
No. Zgrany respół. Jaki respół? Zespół!
<laughs> Ty się nawet wysłowić nie możesz.
<laughs> No przez tą noc już tak.
Czego ty się ten... Czego, co brałaś?
Nic.
Chyba za dużo herbatki się wypiło.
Herbatki? Ja ci dam herbatki chyba Liptona! Już pokazuję przed ekranem Liptona!
O kurka. Liptonik.
Liptonik. No,
A potwierdzenie Liptonik.
No, Liptonik.
A tu nasza scenografia. Nasz ulubiony hashtag? Hashtag LPS.
1, 2, 1, 1. <laughs>
Ale nie chodzi o LPS. Chodzi hashtag... Nie.
5.
Nie chodziło o taki hashtag. Chodzi o hashtag, nie wiem, LPS na przykład. O takie hasztagi.
Nie rozumiem cię.
Tak jak na TikToku się wykorzystuje hashtag. Ej, jaki będzie nasz hashtag?
Hashtag 2 2, 2.
Nie mówmy im.
<laughs> Albo dobra.
Zobaczą w filmie hashtag nasz.
Dobra, zaczynamy pytańka, bo po co tak to robimy te Q&A?
Ale przecież to było pytanko, jaki nasz hashtag.
A.
Nie mamy hashtagu jeszcze.
No piórem mnie bijesz. No weź ten brokat się cały już rozsypał. Tu się
Kurde.
<laughs> Piórka rządzą.
To chyba będzie niedługo koniec odcinka, bo kurne, my, takie wariatki.
Co ty już zaczynasz bluźnić?
Nie bluźne, powiedziałam kurne.
Ja tu jestem bardziej głupia, a mniej takich słów używam, bo w ogóle nie bluźnię, a ty na filmiku się...
Ja powiedziałam górne. Kurna. Co ja gadam? Jakie kura? <laughs> Jaka kura goła?
<laughs> Dobra, dobra, dobra. Stopujemy to.
To będzie koniec odcinka.
Nie, jeszcze trzy pytanka.
Ostatnie jedno lub dwa.
Lub trzy. Super, mam w piciu brokat. Nie wiem, czy widzicie, ale serio, ja mam tu brokat. Serio?
Dawaj pod inne światło, dawaj pod światło.
No, tutaj mam brokat. Nie wiem, czy widzicie, ale mam tu brokat.
Trochę nie widać.
Ale mam tu paprochę brokatu!
O, widać przez chwilę było.
A, o, widać taką kropkę brokatową.
No.
Dzięki za Lipton brokatowy, wiesz? Naprawdę dzięki.
Blokacik!
Ona... Brokatu za dużo! Za dużo!
Proszę poczekać, musimy ustylizować scenografię.
No właśnie. 50 minut później. <laughs> Dobra, jeszcze dwa pytanka. To jest jedno.
Nasze znienawidzone LPS.
Pop. No ja już pokazuję, nie bądźcie...
Ja też pokazuję.
No, już lecimy. Ja nie to, że nienawidzę, tylko tak najmniej lubię.
Najpierw.
O, tą short hairkę. Właśnie ona jest w złym stanie. No, porównajcie sobie o ją z tą.
A ją.
Różnica, co nie? Ale to jest po prostu brudna, będę musiała ją umyć ogólnie.
Tutaj jest brudna tylko.
<laughs> Trochę na czole jest brudna, ale...
Bo dostała już ją ze zmazanym, a miała mieć to. Tylko kryształa nie miała mieć.
Miałam mieć taką jak ta, a nie taką świńską. Ale nie, no jest...
Jeszcze z kosteczką.
Znaczy,
Kosteczka była.
kosteczka sama zrobiłam.
Była.
Nie, sama zrobiłam.
Była!
Sama zrobiłam!
Dobra, nie drzyj się.
To po co poruszam ten temat? Nieważne. No. Lubię tego LPS-a, ale tak najmniej, jeśli chodzi o
A ja, czyli ja, znienawidzony LP2, ten.